Ostatnio miałem okazję posłuchać jednego podcastu, który mnie trochę zainspirował. Tego, co tam było mówione na temat takiego eksperymentu Biosfera dwa. Nie wiem, czy słyszeliście. Ja też nie słyszałem. Słyszałem pierwszy raz. Jak ktoś oglądał film Marsjanin, to już pewnie bardziej zdarzyło się z Mattem Damonem, to on tam próbował na Marsie stworzyć jakieś namiastki życia i chyba ziemniaki mu najlepiej wychodziły z tej namiastki i tak przeżył na tych ziemniakach trochę, zupełnie jak ksiądz Vianney we Francji parę wieków wcześniej. Ale ten eksperyment w filmie był zainspirowany tym, co się stało w eksperymencie prawdziwym, czyli Biosfera dwa. Naukowcy pod wielkim takim kloszem, szklarniami olbrzym, olbrzymimi, wielkimi, próbowali odtworzyć warunki, które panują na Ziemi. Mieli około czterech tysięcy gatunków roślin i zwierząt, stworzone jakieś tam namiastki oceanu, rafy koralowej i wszystkich innych możliwych warunków, jakie panują na Ziemi. Kosztowało to na początku lat dziewięćdziesiątych ponad dwieście milionów dolarów, osiem osób zaangażowanych. Wielkie plany, żeby człowiek stał się niezależny od nikogo, od niczego, żeby sobie sam w tych warunkach poradził, żeby mu się udało. I się okazało bardzo szybko, że nie daje rady, ku chyba niezbyt wielkiemu zaskoczeniu. Ale to, co ciekawe usłyszałem o tym, wśród wielu rzeczy, które tam nie wyszły, to między innymi dlaczego drzewa zaczęły tam padać, bo zabrakło im wiatru. Okazuje się, że wiatr, który wieje i sprawia, że drzewo się kołysze, że ono pracuje na tym wietrze, że ono jest przez ten wiatr smagane, ma niekorzystne, by się wydawało, warunki. Okazuje się, że komórki drewna pod wpływem wiatru wytwarzają jakieś, to się nazywa drewno stresowe, i przez to się drzewo wzmacnia. Bez tego drzewa się zapadały i nie przetrwały przez brak głupiego wiatru. To jest eksperyment, z którego można wiele różnych wniosków wyciągać. On na pewno pokazuje jedną rzecz. Jak próbujemy coś żywego wyhodować w szklarni, ale w takiej szklarni, wiecie, którą czasami ludzie sobie próbują stworzyć, to to nie ma racji bytu. Nie chodzi mi o rośliny, bo wiemy, że truskawki i pomidory można mieć w szklarni. Tam jest dostęp generalnie czynników zewnętrznych, ale jak próbujemy zrobić komuś takie warunki, choćby w bezstresowym wychowaniu, albo w innych okolicznościach zrobić człowieka, który się nie spoci i nie zestresuje, to się okazuje, że to absolutnie na niego dobrze nie wpływa. Nawet ostatnio jeden z moich nie powiem ulubionych terapeutów, ale takich, których lubię słuchać, pan Robert Rutkowski, też mówił, że stres pomaga wytwarzać kortyzol i zwiększa połączenia nerwowe, że on nas jakoś tam mobilizuje i może być dobry ku temu, żebyśmy się rozwijali. Wiemy, że nadmiar na pewno nie sprzyja, ale jakiś lekki zastrzyk jest dobry dla każdego. Mobilizujemy się, staramy się bardziej i to jest w jakiś sposób potrzebne. Patrzę na to przez pryzmat chrześcijaństwa, bo od początku, tak jak Kościół powstawał, tam gdzie był w konflikcie, tam gdzie były jakieś stresy i nerwy, z tej racji, że ktoś próbował ten Kościół zniszczyć, to on się świetnie rozwijał. Wszędzie tam, gdzie przestano głosić Ewangelię taką, jaka ona jest, prawdziwie, radykalnie, otwarcie, gdzie próbowano ją zagłaskać, to widzimy, że Kościół się zwija, umiera. Nie ma wiatru w żaglach, no i ten statek już nie tylko staje, ale zaczyna tonąć. Widać to w wielu miejscach na świecie. Więc jest to rzeczywistość, która widzimy, sprzyja Kościołowi. Jakieś potwierdzenie tego znalazłem ostatnio w wypowiedzi byłego misjonarza z Urugwaju, który opowiadał trochę o sytuacji, która tam panuje, porównywał ją do sytuacji w Kościele polskim. Mówi, że absolutnie tego się nie da porównać, bo to są dwie różne rzeczywistości, że Kościół w Polsce istnieje dziesięć wieków, ma mocne korzenie i nawet jak ten Kościół nie istniał na mapie, znaczy jak Polska nie istniała na mapie, to Kościół istniał. Ludzie ciągle się zbierali, gromadzili w tym Kościele, znajdowali pomoc, znajdowali jakieś odbicie się od trudnego, od trudnej rzeczywistości. Natomiast w Urugwaju sytuacja była taka, że to jest dosyć młode państwo i dopiero w osiemnastym wieku powstały jakieś tam wstępne prawa i zapisy i one nie tylko się nie opierały na konstytucji czy, czy na jakichś wartościach, byśmy powiedzieli, chrześcijańskich, tylko on mówi, że one się opis- opierały na początku na masońskiej deklaracji racjonalności. I to na pewno nie sprzyjało temu, <clears throat> żeby ten Kościół się tam rozwijał. I on mówi, dzisiaj Kościół ma tam czterdzieści procent ochrzczonych, z czego dwa procent ludzi przyznaje się do wiary, do Chrystusa i stara się ją czynnie uprawiać, tę wiarę praktykować. I on mówi, <clears throat> że absolutnie nie zgadza się z czymś takim, że w tamtym kraju Kościół jest w kryzysie, mimo tak niskiej liczby by się wydawało, bo on mówi, to nie Kościół jest tam w kryzysie, to cywilizacja jest w kryzysie.
I ta cywilizacja próbuje zablokować dostęp do Kościoła, dlatego ludzie się gubią i dlatego ludzie nie mogą znaleźć swojego miejsca w świecie. Ale tam, gdzie te dwa procent świadomie ma dostęp do Kościoła, do sakramentów, wie, o co chodzi i rozumie, o co chodzi, to mówi, to jest bardzo, bardzo świadomy, szczęśliwy i dynamiczny Kościół, żywy. Przede wszystkim dlatego, że to jest Kościół, jak on powiedział, urealniony. Że oni widzą, że jak coś nie działa, że coś nie styka, to jak trzeba na przykład sprzedać jakieś budynki dobra kościelne, żeby głosić Ewangelię, to oni są w stanie to robić. Nie przywiązują się tak mocno do struktur. Wiadomo, tradycja tam jest ważna, ale pewne struktury, mówi, jak trzeba, to się pozbywają, żeby głosić Ewangelię. I mówi, no jak to jest w Polsce w tym kontekście, nie? Gdzieś tam ten ksiądz parę razy pojechał na rekolekcję, głosił rekolekcję bardzo radykalnie i mówi, no odpowiedzi proboszczów, no ale jak my to wszystko utrzymamy, jak my to wszystko zapewnimy, żeby to dalej trwało, nie? Mówi, nie ma urealnienia, nie widzą potrzeby ewangelizacji, tego, żeby czasami wyjść i coś zostawić. I mówi, może trzeba się zacząć modlić, tak jak Ignacy z Loyoli kiedyś się modlił, dosłownie o prześladowania. Mówi, bo dopiero jak się modlił o prześladowania i byli jezuici kasowani nieraz, to ten zakon się ciągle odradzał, wracał do łask i dalej sobie pracuje i ewangelizuje. I mówi, no wtedy się Kościół odradza, wtedy Ewangelia jest żywa, kiedy jest jakoś to prześladowanie, kiedy ten wiatr trochę powieje, powygina drzewo, na którym siedzimy, bo ono wtedy jest mocniejsze. Jak będziemy w ciepełku i będzie nam za dobrze, to niestety nie będzie dobrze. I dzisiaj tak patrzyłem na słowo, które jest na czytania i Paweł w dziejach bardzo realistycznie mówi: wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada. Także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki. I zobaczcie, jaka jest odpowiedź Pawła. Nie rwie sobie włosów, prawdopodobnie nie miał, to miał łatwiej, ale jakby nie rozpacza, tylko bierze się za konkret, za modlitwę i za głoszenie. I za chwilę czytamy w dzisiejszym liście: jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani mocne, ani co jest wysoko, ani co głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga.
To jest realizm, bo on wie, że taka jest miłość Boga i nie ma zewnętrznych czynników, które są to w stanie zrobić. Wiemy dobrze, że jedynym czynnikiem, który, który to może zrobić, to jest moje lenistwo, moje uśpienie, moja postawa. Tak jak ostatnio jakiemuś współbratu składałem życzenia i mówię dużo cierpliwości w walce z głupotą w Kościele. On mówi, głupota nie jest problemem, problemem jest obojętność. To jest największy problem. No właśnie, jak jesteśmy obojętni na to, co się dzieje wokół nas i na wiele spraw i liczymy, że jakoś przetrwamy, jakoś utrzymamy się albo struktury, zamiast głosić Ewangelię, to boję się, że się będziemy zwijać szybko. I patrzę dzisiaj na Stanisława, osiemset lat od jego śmierci. Czy te osiemset lat wystarczy, żeby dalej, patrząc na jego wzór, chciało się, szczególnie ludziom Kościoła, czyli nam, być takimi jak on. To znaczy nie bać się wiatrów, nie bać się wilków, nie bać się najemników, nie bać się tych, którzy w Kościół uderzają. Jednocześnie mieć świadomość, że to drzewo potrzebuje mocnych korzeni, tradycji. To niekoniecznie oznacza budynków i struktur, ale takiej świadomości siebie, tego kim jest i w kim jest zakorzeniony. On był bardzo mocno zakorzeniony w moralności i w dekalogu. Z drugiej strony pokazał, że nie jest z cukru, że się nie boi wichrów. Nawet jeśli te wichry w jego wypadku zmieniły się w tornado i wyrwały go z korzeniami, czyli w taki fizyczny sposób zniszczyły jego samego, no to powtarzając za apostołem, nawet jeśli niszczeje człowiek doczesny, to wiemy, że ten duchowy się codziennie odradza i w jego wypadku tak było. Zginął, ale zobaczcie, biskup tutaj tylko w Krakowie, ale pamięć o nim z Krakowa rozeszła się na całą Polskę, został patronem, głównym patronem Polski. Ja też niedawno miałem, jak miałem okazję głosić te rekolekcje w Chicago, spotkałem się z, z księdzem z włoskimi korzeniami, ale tam w Stanach pracującym od lat. Wam kiedyś opowiadałem, że on jest takim fanem zbierania relikwii i mówi, a mam relikwię takiego waszego wielkiego świętego, który nie bał się króla, świętego Stanisława. To jest gość, nie? I sobie myślę, kurczę, no z Krakowa gdzieś tam za ocean to świadectwo naprawdę było mocne i naprawdę ludzie widzieli w nim kogoś konkretnego, kto miał Miał to, co potrzeba na swoim miejscu, głowę na szyi, tak, chociaż uszkodzoną siedmioma ciosami. I nie bał się przez to służby, nie bał się takiej służby do samego końca na wzór Chrystusa. Pokazał, że bycie biskupą, biskupem to nie jest bycie kimś ładnym, to nie jest dekoracja w kościele, która ma jakieś tam fajne ozdoby na sobie i dodatki, tylko on ma kierować tym kościołem do przelania krwi. To jest bycie, na tym polega bycie biskupem, na byciu świadkiem przede wszystkim. I to widać ewidentnie w postawie Stanisława, że miał odwagę postawić swoje życie na szali. Nawet jak trzeba było poświęcać jakieś dobra kościelne, to wiemy też, że był w stanie biednym pomagać i, i służyć tym prostym ludziom, bo to też nie jest tak, że jest znany tylko z tego, że stracił głowę z powodu króla. Był też znany z tego i, i szanowany przez prostych ludzi, że widział tych prostych ludzi, że znał swoje owce ze stada po imieniu, ale też po imieniu znał króla, dlatego mógł mu się postawić, wiedząc oczywiście, co, co go za to spotka i jaka sytuacja może się z tym wiązać. I tak patrzę, że ta jego postawa zapaliła naprawdę Polaków na lata, poskromiła króla, wyznaczyła jakiś kierunek w Kościele na kolejnych kilkaset lat, że ludzie naprawdę szanowali wiarę i, i swój Kościół. A dzisiaj trochę się tak boję po latach, jak patrzę z całym szacunkiem na tą procesję, która jest na skałkę i to, że czasami niektórzy księża czy biskupi, jak tam nie są wśród relikwiarzy, ten relikwiarz, który jest relikwiarzem ręki, on ma tam dużo takich ładnych ozdób i kamyczków, trochę mi przypomina rękawice Thanosa z, z Avengersów. I niektórzy tak ją trzymają, że myślą, no jak mam tą rękawicę, tą, tą rękę jego, tę moc, to się nic nie stanie, pokonamy wszystkich i wszystko. Jakby w ogóle o to miało chodzić, że ja potrzebuję y, tak wielką relikwię, żeby, nie wiem, walić wrogów po głowie, nie? Czy to naprawdę o to chodzi? Czy nie widzimy, czy no pasterze chyba przede wszystkim ja się biję w pierś, czy nie widzimy, że to nie jest tak, że mając ten relikwiarz, on nie pstryknie i nie znikną nagle wrogowie Kościoła, nie wiem, nie zapadną się struktury przeciwne Kościołowi, a przybędą aniołowie i będą nieśli naszą ojczyznę na skrzydłach, jakby niektórzy chcieli, że tu zupełnie nie o to chodzi, tylko ta, ten relikwiarz jest o tyle ciekawy, że on jest nastawiony do błogosławieństwa, a nie do bicia i to jest chyba pierwsze, o czym trzeba by pamiętać. A drugie, że ten relikwiarz cały czas wskazuje w górę, pokazuje, gdzie jest kierunek i gdzie mamy szukać siły. Nie w tym, w tej rękawicy mocy, tak, tylko, tylko w tym, który jest nad nami. Tam jest nasza moc i jeśli wolą tego nad nami będzie, aby przelać krew, no to czasami tę krew trzeba przelać.
Chciałbym być na to gotowy, bardzo osobiście. Nie wiem, czy mam tyle odwagi. Chciałbym mieć. I o to chcę się modlić i o to chciałbym Boga prosić, żebym miał siłę świadczyć, jak trzeba będzie, a żebym się nie chował za owcami. O to Was też proszę w modlitwie za naszych braci, którzy wkrótce zostaną kapłanami i diakonami, aby taką wiarę i odwagę w sercu mieli. Amen.